Dzień dobry, Adam Pachura, witam Państwa w programie Rozmowa na temat. Dziś Państwa i moim gościem w studio jest wiceminister infrastruktury, a zarazem kandydat do Sejmiku Województwa Dolnośląskiego Paweł Gancarz. Witam Pana.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Na początek spytam się, czy tak można?
Jak?
Kandydować.
Oczywiście można i kandydować, i pełnić mandat radnego, i funkcję podsekretarza stanu, w moim przypadku w Ministerstwie Infrastruktury. Inaczej nie zdecydowałbym się na start. To jest normalna kolej rzeczy, tak jak radni gminni, powiatowi realizują się zawodowo, pracują zawodowo i uczestniczą w życiu publicznym. Tak samo tutaj można pełnić funkcję podsekretarza stanu i być radnym Sejmiku Województwa Dolnośląskiego.
Czyli jak otrzyma Pan ten mandat, nie zrzeknie się go Pan?
No, nie po to pracuję 20 lat, żeby z czegoś rezygnować na początku tej drogi. Także nie zrzeknę się, mam zamiar łączyć te dwie funkcje dla dobra Dolnego Śląska i naszego regionu. Jest to takie połączenie, które myślę, że na pewno wpłynie na korzyść mieszkańców chociażby okręgu subregionu wałbrzyskiego.
W jaki sposób chciałby Pan przekonać naszych widzów, aby po pierwsze poszli zagłosować 7 kwietnia, no i zagłosowali na Pana ugrupowanie?
Jakby nie trzecia droga, mielibyśmy trzecią kadencję PiS-u. Na szczęście projekt, z którym szliśmy do wyborów, okazał się był dużym sukcesem i dzisiaj mamy w Polsce normalną rzeczywistość. Naprawiamy kraj po poprzednikach, nie narzekamy, nie skarżymy się. Nie jest nam łatwo, bo ostatnio w ubiegłym tygodniu minęło 100 dni, ale to było 100 dni, chyba od 89 roku nie było takich 100 dni nowego rządu, gdzie przez cały ten okres mieliśmy pod górkę z protestami rolników, przewoźników, to już z mojej działki, i szeregiem innych zdarzeń, a politycy, którzy władzę musieli oddać, nie pomagali w tym okresie, tylko wręcz odwrotnie sypali piach w tryby. I czym bym chciał przekonać, panie redaktorze, tak samo jak i wcześniej pełniąc funkcję wójta gminy Staszowice, tak samo dzisiaj będąc wiceministrem infrastruktury, nikomu niczego nie obiecuję. Ciężką pracę, zdrowy rozsądek, pokorę, to, że przemawia za mną samorządowe doświadczenie i lepszego doświadczenia nie można sobie wymarzyć. Ono naprawdę bardzo mocno mi dzisiaj pomaga w pełnieniu tej już bardziej ambitnej funkcji. I to deklaruję ciężką pracę. W życiu publicznym jestem od pełnoletności, od Ochotniczych Straży Pożarnych, Związku Ochotniczych Straży Pożarnych, po funkcję radnego, wójta, dzisiaj wiceministra. I to mogę obiecać. To mogę obiecać, że będę się zachowywał tak jak zawsze, czyli będę robił wszystko, żeby region i miejsce, za które odpowiadam, rozwijało się jak najlepiej, wykorzystywało wszystkie swoje możliwości, swoje walory, swoje atuty. I tak widzę też tą przyszłą kadencję samorządową, przypomnę, pięcioletnią. I po to startuję, także ani nie dla zaspokojenia swoich ambicji, bo mogę dzisiaj powiedzieć szczerze, że to, co robię, stwarza mi dużą przestrzeń do aktywności, ale też daje mi dużo satysfakcji. A tutaj chciałbym jeszcze o region, nasz subregion wałbrzyski, ten biedniejszy, jeżeli chodzi o Dolny Śląsk, zawalczyć i żeby w końcu tą różnicę nad bogatą północą zniwelować.
No pewnie jakieś konkrety ma Pan na swojej ulotce, plakacie. Czym Pan by się chciał zająć w Sejmiku Województwa?
Panie redaktorze, no, połączyć to, co robię dzisiaj, czyli kwestie infrastrukturalne tych odcinków drogowych, które są do wybudowania dróg krajowych. Mamy kilka na obszarze naszego subregionu wałbrzyskiego, albo tych, które się bezpośrednio łączą, to jest jedno. Kwestia infrastruktury wojewódzkiej to jest ta kwestia, która wiąże się z drogami krajowymi i drogami szybkiego ruchu. Ale to, co mówię od pierwszego dnia, kiedy jestem w ministerstwie, drogi powiatowe to jest to, do czego szukam wspólników, czego jestem ambasadorem. Większość mieszkańców poza dużym miastem, którzy nie poruszają się drogami ekspresowymi, korzystają z dróg powiatowych. Często mają pretensje do swojego wójta, burmistrza, że droga jest dziurawa, nie wiedząc, że za nią odpowiada powiat, ale powiat też nie jest i starosta też nie jest winien, bo model finansowania od wielu, wielu lat wygląda tak, że po prostu powiatów nie stać na realizację tych przedsięwzięć infrastrukturalnych. I taka sytuacja nie powtarza się tylko u nas w województwie, u nas w regionie, ale już przez pryzmat Warszawy widzę, że identycznie jest w całym kraju. I to jest ta część infrastruktury, z której korzysta 80% mieszkańców naszego subregionu wałbrzyskiego. Korzystają do pracy, do szkoły, do urzędu, nawet do kościoła. I to jest ten priorytet, na który stawiam. Oczywiście inne inwestycje infrastrukturalne, gospodarka, bo komunikacja to zakłady pracy, inne podmioty gospodarcze, które mogłyby się u nas ulokować, a się nie lokują, bo jest zła komunikacja chociażby z węzłami dróg szybkiego ruchu czy węzłami kolejowymi. I tutaj to jest ten kierunek, to jest nierozłączny aspekt. Kolejna sprawa to jest to, że my od lat się wyludniamy. Wyludniamy się między innymi przez to, że jest kiepska infrastruktura, mówiąc delikatnie. I zależy mi, żeby Dolny Śląsk mógł, i to mówię głośno wszędzie, gdzie jestem też, Dolny Śląsk jest jednym z dynamicznie rozwijających się regionów. Ale no nie może być tak, że będą takie dysproporcje jak bogata północ, biedne południe, bo to jest niewykorzystywanie zasobów, wręcz powiem odwrotnie, przewrotnie marnotrawienie zasobów. I to trzeba jak najszybciej zniwelować, żeby wykorzystać ten gigantyczny potencjał, który jeszcze drzemie w południu.
Jeżeli mówimy o tej komunikacji, mam rozumieć, że budowa Krajowej Ósemki do Łagiewnik idzie zgodnie z planem.
Idzie zgodnie z planem, a mam nadzieję, że jak skończy się to zamieszanie wyborcze, które no, paraliżuje też i część instytucji, też samorządowcy są pochłonięci inną materią, to jest oczywiste. Będziemy mogli jasno zakomunikować kalendarz i też będę robił wszystko, żeby tempo tej inwestycji było jak najlepsze, a nawet lepsze niż planowane. To jest ten element, który dotyczy naszych mieszkańców. Pozostałe kwestie te też są weryfikowane, infrastrukturalne i tu myślę, że też będą ciekawe rozstrzygnięcia w niedalekiej przyszłości. Oprócz infrastruktury to jest też komunikacja. Akurat gmina Bielawa, miasto Dzierżoniów, powiat dzierżoniowski pod tym względem na mapie Dolnego Śląska czy naszego subregionu nie wygląda najgorzej, no ale są obszary wykluczone, komunikacyjne, które akurat bezpośrednio też w jakiś sposób mi podlegają. I tu mówimy o kolejnych konkursach na autobusy niskoemisyjne, zeroemisyjne, z gigantycznym dofinansowaniem i tutaj myślę, że samorządowcy z naszego subregionu będą, czy związki gmin będą aktywnie w tych konkursach uczestniczyć. Konkursy ogłaszane przez moje ministerstwo. Jest Fundusz Rozwoju Przewozów Autobusowych, z którego duża część gmin naszego subregionu korzysta, ale jeszcze nie wszystkie i moja w tym głowa, żeby mogły skorzystać wszystkie. Także tych obszarów jest naprawdę bardzo dużo. To, z czym się zderzają mieszkańcy na co dzień, to służba zdrowia. Na naszych listach trzeciej drogi, i tu już powiem bardziej ogólnie, są wyśmienici kandydaci, chociażby w naszym subregionie wałbrzyskim Marek Kubala z Wałbrzycha, Paulina Zając, farmaceutka, świetna osoba, Zygmunt Balant ze Świdnicy, Urszula Panterałka, wicewójt gminy Kłodzko. Ludzie sprawdzeni, ludzie z gigantycznym potencjałem, ale to w naszym okręgu, a w całym województwie na listach trzeciej drogi są takie osoby jak dyrektor szpitala w Bolesławcu, pan Kamil Barczyk, osoba, która można powiedzieć, że ustanawia nowe standardy, jeżeli chodzi o służbę zdrowia. I startujemy po to, żeby tą nową jakość i nowe spojrzenie na te obszary, o których mówiłem, infrastrukturalnych, czy tutaj służby zdrowia, wnieść do Sejmiku Dolnośląskiego i przełożyć na realne korzyści dla mieszkańców Dolnego Śląska.
No właśnie, bo w Sejmiku Województwa Dolnośląskiego w województwie ponad 3 miliardy w budżecie na ten rok zaplanowane.
To chyba ważne, żebyśmy mieli przedstawiciela ze swojej gminy, ze swojego regionu, bo tak jak Pan powiedział, mamy dwie prędkości Dolnego Śląska. Ta północ rozwija się dużo szybciej, nasze południe ze względu na takie wykluczenie komunikacyjne dużo wolniej. Im więcej naszych kandydatów z naszego regionu, tym większa szansa na przyciągnięcie pieniędzy.
No i jeszcze takich kandydatów, którzy mają wolę walki o nasz subregion, którzy mają za sobą portfel różnych doświadczeń, no i takich, którzy będą w stanie, mówiąc wprost, zawalczyć o to nasze biedne południe i jasno wyartykułować, nie mówię, że to nie było robione wcześniej, jasno wyartykułować i mieć też coś do powiedzenia w nowej konfiguracji zarządu województwa dolnośląskiego, bo to jest istotne, żeby byli poważni przedstawiciele w zarządzie województwa właśnie z naszego subregionu wałbrzyskiego. Lista Trzeciej Drogi to gwarantuje i tutaj zachęcam wszystkich, którzy nas słuchają, nas oglądają, żeby po raz kolejny nam zaufać, tak jak udało się w kraju 15 października, mało kto w to wierzył, tak wierzę w to, że uda się na Dolnym Śląsku.
Dziękuję Panu dzisiaj za rozmowę w studio. Wszystkich Państwa zachęcamy do czynnego udziału 7 kwietnia w wyborach samorządowych i głosowanie na kandydatów do Sejmiku Województwa Dolnośląskiego. A Państwa i moim gościem był wiceminister infrastruktury Paweł Gancarz i kandydat na radnego do Sejmiku Województwa Dolnośląskiego.
Panie redaktorze, dziękuję bardzo serdecznie.
Dziękuję Panu bardzo.
Pozdrawiam wszystkich mieszkańców i oczywiście życzę wszystkiego dobrego na nadchodzące święta Wielkiej Nocy. Życzę Państwu spokoju, odpoczynku, też i od polityki, bo ona myślę, że w ostatnich miesiącach wchodzi w nasze życie bardzo agresywnie. Spędźcie ten czas z rodziną, z dziećmi, odpocznijcie i takiego prawdziwego przeżywania Zmartwychwstania Pańskiego. Wszystkiego dobrego.